Cześć, ten filmik od razu mówię, że jest dla amatorów, bo wszyscy pro to wiedzą. Ja się niedawno dowiedziałem, <laughs> ale dobra, powiem wam, bo naprawdę zauważyłem, że wielu wykonawców nie wie po prostu tego i robi taki błąd przy cięciu szlifierką kątową płytek, że robią im się uszczerbki. Okej, wiadomo, że musi być w miarę dobra tarcza, ale pokażę wam prosty trik, przynajmniej może nie trik, tylko zasadę, którą ja stosuję, żeby tych uszczerbień było jak najmniej i jak najmniej tą płytkę trzeba byłoby szlifować w momencie, kiedy trzeba zrobić jakąś elkę lub ciąć je na czterdzieści pięć stopni. Więc zapraszam do oglądania. No dobra, więc mamy tu płytkę, jest linia zrobiona. Interesuje mnie, żeby ta strona była ładna i jak najmniej poszczerbiona. Więc teraz tak, zasada jest taka, że w momencie cięcia tarcza w tym miejscu musi dotykać, ale w tym już nie. Musi być zawsze lekko przekrzywiona jakby w tą stronę. I tak ją prowadzimy, ponieważ wtedy tutaj, kiedy wyrywa, to nie dotyka szkliwa gresu i nie dochodzi do odprysku. No zobaczycie sami, jak to teraz wygląda. Dobra, zrobiłem to bez osłonki, żebyście mogli zobaczyć, jak działa tarcza. I teraz popatrzcie na to. To jest ta strona, gdzie tarcza dotykała, już wracając. I zobaczcie, jaki robił się odprysk. Natomiast tutaj, gdzie dotykała z jednej strony, ten odprysk jest bardzo mały. Wystarczy później to przeszlifować i to dosyć dobrze wygląda. I nie mamy takiego problemu jak tutaj. Dobra, tniemy dalej. No i tak to wygląda, nie? Tu jest wszystko poszczerbione, a tu w miarę, no wiadomo, że gdzieś tam zawsze troszkę się uszczerbi, ale to już jest w miarę ok, to można przeszlifować i to będzie dobrze wyglądać. Można to później zrobić na czterdzieści pięć stopni i też to będzie dobrze wyglądać. Tylko musicie to zrobić w taki sposób, żeby nie dotykać tą częścią tarczy. Przykładamy tu, a tą lekutko odsuwamy, ale musimy wtedy pilnować, żeby ona nam gdzieś nie schodziła z tej linii, nie? No i mam nadzieję, że się przyda. Jak się filmik spodobał, no to sub, like i do następnego.